Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Komora silnika samochodu jest często pomijana, jeśli chodzi o regularną konserwację pojazdu. Jednak regularne czyszczenie tego obszaru może nie tylko poprawić wygląd samochodu, ale także pomóc w jego płynnym działaniu. W tym artykule omówimy podstawowe kroki skutecznego czyszczenia komory silnika samochodu. Dlaczego czyszczenie komory silnika jest ważne? Czyszczenie komory silnika samochodu ma istotne znaczenie dla różnych aspektów osiągów i trwałości pojazdu. Analizując podstawowe powody, podkreślamy znaczenie tej regularnej praktyki. Pierwsze, zachowanie wydajności silnika. Czysty silnik pracuje wydajniej. Nagromadzony brud, kurz i zanieczyszczenia mogą zatykać elementy silnika, takie jak filtry powietrza i chłodnice, wpływając na przepływ powietrza i płynu chłodzącego. Regularne czyszczenie komory silnika zapewni jego optymalną pracę, poprawiając osiągi i oszczędność paliwa. Drugie, zapobieganie korozji. Metalowe elementy silnika S A podatne na korozję, zwłaszcza w obecności wilgoci i brudu. Czyszczenie komory silnika usuwa pozostałości soli, kurz i zanieczyszczenia, które mogą przyspieszyć proces korozji. Odpowiednia ochrona pomaga przedłużyć żywotność metalowych elementów, unikając kosztownych napraw. Trzecie, lepsza estetyka i widoczność. Czysta komora silnika przyczynia się do ogólnej estetyki samochodu. Nie tylko sprawia pozytywne wrażenie podczas oględzin, ale także ułatwia szybką identyfikację wszelkich potencjalnych problemów. Czystość zapewnia wyraźny widok podzespołów, upraszcza diagnostykę, dzięki czemu serwisowanie jest bardziej wydajne. Czwarte, zmniejszenie ryzyka pożaru. Nagromadzenie smaru, oleju i zanieczyszczeń w komorze silnika może zwiększyć ryzyko pożaru. Regularne czyszczenie usuwa te łatwopalne substancje, zmniejszając ryzyko spontanicznego pożaru i zapewniając bezpieczeństwo kierowcy i pasażerów. Piąta, konserwacja układów chłodzenia chłodnice. Układy chłodzenia S A, niezbędne do prawidłowego działania silnika. Gdy elementy te S A zabrudzone, rozpraszanie ciepła jest utrudnione, co może prowadzić do przegrzania silnika. Regularne czyszczenie zapewnia lepsze odprowadzanie ciepła, zapobiegając problemom z przegrzaniem. Szóste, zapobieganie problemom elektrycznym. Woda, brud i pozostałości mogą powodować problemy elektryczne, jeśli przedostana się do podzespołów elektrycznych silnika. Czyszczenie komory silnika zmniejsza ryzyko zwarć i usterek elektrycznych, utrzymując w ten sposób niezawodność systemów elektronicznych samochodu. Jak czyścić komorę silnika samochodu? Przygotowanie przed czyszczeniem. Przed rozpoczęciem procesu czyszczenia komory silnika niezbędne jest staranne przygotowanie, aby zapewnić bezpieczeństwo i skuteczność operacji. Pierwsze wymagane materiały i sprzęt. Przed rozpoczęciem czyszczenia upewnij się, że masz wszystkie potrzebne narzędzia i produkty. Przygotuj listę zawierającą środek do czyszczenia silnika. Wybierz wysokiej jakości środek do czyszczenia silnika, najlepiej niekorozyjny i kompatybilny z materiałami w komorze silnika.
Plastikowe torby. Używaj plastikowych toreb do izolowania wrażliwych elementów elektrycznych, takich jak akumulator i skrzynki elektroniczne. Woda. Upewnij się, że masz odpowiedni zapas wody, z węża lub wiadra. Drugie środki ostrożności. Przed rozpoczęciem czyszczenia komory silnika należy podjąć kilka środków ostrożności, aby uniknąć wypadków i potencjalnych uszkodzeń. Chłodzenie silnika. Przed rozpoczęciem czyszczenia upewnij się, że silnik jest całkowicie zimny. Pozwoli to uniknąć ryzyka poparzenia. Dwuodpowiednia wentylacja. Upewnić się, że obszar czyszczenia jest dobrze wentylowany, aby rozproszyć potencjalnie szkodliwe opary produktów czyszczących. Ochrona oczu. Rozważ noszenie okularów ochronnych, aby uniknąć bezpośredniego kontaktu z rozpryskami środka czyszczącego. Postępując zgodnie z tymi przygotowaniami, zapewnisz bezpieczne czyszczenie komory silnika, zapewniając płynna i wydajna pracę. Kroki do skutecznego czyszczenia. Po podjęciu wszystkich niezbędnych środków ostrożności i zebraniu odpowiedniego sprzętu, wykonaj następujące kroki, aby skutecznie wyczyścić komorę silnika samochodu. Pierwszy krok wstępny. Izolacja wrażliwych komponentów. Przed rozpoczęciem procesu czyszczenia należy odizolować wrażliwe elementy komory silnika. Użyj plastikowych toreb, aby przykryć akumulator, skrzynki elektroniczne i inne elementy elektryczne. Ochroni to te istotne części silnika przed woda i chemikaliami czyszczącymi. Drugie usuwanie dużych cząstek za pomocą szczotki o sztywnym włosiu. Ostrożnie usuń duże cząsteczki brudu, kurzu i zanieczyszczeń z komory silnika. Skoncentruj się na obszarach najbardziej narażonych na gromadzenie się brudu, takich jak narożniki i krawędzie. Ten wstępny krok ułatwi późniejsze dokładne czyszczenie. Trzecie stosowanie środka czyszczącego. Używaj środka do czyszczenia silnika zgodnie z instrukcjami producenta. Rozpyl produkt równomiernie na wszystkich powierzchniach komory silnika, zwracając szczególną uwagę na mocno zabrudzone obszary. Upewnij się, że używany środek czyszczący jest kompatybilny z materiałami silnika i nie uszkodzi wrażliwych elementów. Czwarte szczotkowanie i szorowanie. Do szorowania trudno dostępnych miejsc i zakamarków komory silnika należy używać szczotki z miękkim włosiem. Skoncentruj się na uporczywych plamach i szczególnie zabrudzonych miejscach. Należy uważać, aby nie wywierać nadmiernego nacisku na delikatne elementy, aby uniknąć ich uszkodzenia. Piąte spłukać woda. Po upływie zalecanego przez producenta czasu działania środka czyszczącego należy spłukać komorę silnika woda. Użyj umiarkowanego strumienia wody, aby uniknąć uszkodzenia elementów elektrycznych. Skieruj strumień wody tak, aby całkowicie usunąć środek czyszczący i wszelkie pozostałości brudu. Zwróć szczególną uwagę na dokładne spłukanie podmaska. Szóste prawidłowe suszenie za pomocą chłonnych ściereczek. Ostrożnie wytrzyj nadmiar wody z komory silnika. Aby zapewnić całkowite wyschnięcie, pozostaw maskę otwarta przez pewien czas. Przed zamknięciem maski upewnij się, że wszystkie obszary S A całkowicie suche. Zapobiegnie to korozji i ewentualnym usterkom elektrycznym.
Postępując metodycznie zgodnie z tymi krokami, można zapewnić dokładne i skuteczne czyszczenie komory silnika samochodu, przyczyniając się do jego płynnej pracy i długiej żywotności. Dodatkowe wskazówki i porady po wyczyszczeniu komory silnika. Kilka dodatkowych wskazówek i trików pomoże utrzymać silnik w czystości i sprawnym działaniu przez długi czas. Pierwsze stosowanie produktów ochronnych po wyczyszczeniu komory silnika należy rozważyć zastosowanie produktu ochronnego przeznaczonego specjalnie do powierzchni silnika. Produkty te tworzą warstwę ochronną, która pomaga zapobiegać korozji. Należy wybrać produkt wysokiej jakości i postępować zgodnie z instrukcjami producenta. Drugie zalecana częstotliwość. Optymalna częstotliwość czyszczenia komory silnika zależy od warunków jazdy i otoczenia. Ogólnie zaleca się coroczne czyszczenie. Jeśli jednak często jeździsz w zakurzonych lub wilgotnych miejscach, rozważ czyszczenie komory silnika co sześć miesięcy. Częstsze czyszczenie może być konieczne w ekstremalnych warunkach. Trzecie monitorowanie po czyszczeniu. Po wyczyszczeniu komory silnika należy uważnie monitorować pojazd przez kilka następnych dni. Należy zwracać uwagę na wszelkie potencjalne usterki lub nietypowe dźwięki. Jeśli zauważysz jakiekolwiek problemy, skonsultuj się z profesjonalnym serwisem samochodowym w celu dokładniejszej oceny. Regularne czyszczenie ułatwia również wykrycie wszelkich wycieków lub problemów mechanicznych. Czwarta kontrola pasków i przewodów. Podczas czyszczenia komory silnika należy skorzystać z okazji, aby wizualnie sprawdzić paski i węże. Poszukaj śladów zużycia, pęknięć lub innych nieprawidłowości. Jeśli zauważysz jakiekolwiek problemy, rozważ wymianę wadliwych części, aby uniknąć potencjalnych awarii. Piąta ochrona podzespołów elektrycznych. Podczas izolowania wrażliwych komponentów elektrycznych przed czyszczeniem należy upewnić się, że plastikowe torby S A dobrze zamocowane i nie mogą się przesuwać podczas procesu. Zapewni to maksymalną ochronę przed wodą i chemikaliami. Włączając te wskazówki i porady do rutynowej konserwacji samochodu, zmaksymalizujesz korzyści płynące z czyszczenia komory silnika i pomożesz przedłużyć żywotność pojazdu, zapewniając jednocześnie optymalną wydajność. Regularna konserwacja jest kluczem do bezpiecznej i niezawodnej jazdy. Jak często należy czyścić komorę silnika? Częstotliwość, z jaka należy czyścić komorę silnika samochodu, zależy od różnych czynników, takich jak warunki jazdy, klimat i środowisko, w którym pojazd jest używany. Poniżej przedstawiamy jednak kilka ogólnych wskazówek. Jednego. Warunki jazdy, jazda miejska. Jeśli jeździsz głównie w obszarach miejskich, gdzie samochód jest narażony na zanieczyszczenia, kurz i brud z dróg, czyszczenie co sześć miesięcy może być odpowiednie. Jazda w terenie wiejskim lub za, w przypadku osób, które często poruszają się po zakurzonych drogach lub w terenie wiejskim. Zalecane może być czyszczenie co trzech do czterech miesięcy.
Drugi klimat, wilgotny klimat. W wilgotnym klimacie, gdzie wilgoć może przyczyniać się do korozji elementów metalowych, częstsze czyszczenie. Co trzy do sześciu miesięcy może być korzystne. Klimat suchy. W suchym klimacie, gdzie kurz może się szybko gromadzić, czyszczenie co cztery do sześciu miesięcy może być odpowiednie. Trzecie ogólne zastosowanie, rzadko używany pojazd. Jeśli pojazd jest używany bardziej okazjonalnie, coroczne czyszczenie może być wystarczające. Ale należy pamiętać o regularnym sprawdzaniu stanu komory silnika. Czwarte po specjalnych wydarzeniach, po długich podróżach, po długiej podróży, zwłaszcza takiej, która naraża pojazd na ekstremalne warunki. Należy rozważyć czyszczenie w celu usunięcia nagromadzonych pozostałości. Po okresach zimowych, po zimie, kiedy drogi S A często traktowane sola do odśnieżania, czyszczenie może pomóc usunąć pozostałości soli. Piąte oznaki zabrudzenia lub problemów, kontrola wzrokowa, kontrola wzrokowa komory silnika. Jeśli zauważysz silne zabrudzenia, wycieki płynów lub potencjalne problemy, rozważ częstsze czyszczenie. Podsumowując, nie ma jednej częstotliwości, która byłaby odpowiednia dla wszystkich. Zaleca się dostosowanie częstotliwości do konkretnych warunków użytkowania samochodu. Regularne czyszczenie nie tylko utrzymuje dobry wygląd samochodu, ale także pomaga zapobiegać potencjalnym problemom, przyczynia jak tym się w ten sposób do jego wydajności i trwałości. Ile będę musiał zapłacić za usługę czyszczenia komory silnika? Koszt usługi czyszczenia komory silnika może różnić się w zależności od wielu czynników, w tym regionu geograficznego, rodzaju oferowanej usługi, złożoności zadania i wielkości pojazdu. Oto kilka rzeczy, które należy wziąć pod uwagę przy szacowaniu kosztów. jeden. Rodzaj usługi. Podstawowa usługa. Podstawowe czyszczenie może obejmować mycie zewnętrznej części komory silnika, usuwanie widocznych zabrudzeń i nakładanie produktu ochronnego. Koszty mogą się różnić, ale generalnie S A bardziej przystępne. Pełna usługa. Bardziej kompleksowa usługa może obejmować głębokie czyszczenie przy użyciu specjalistycznych produktów, zabezpieczenie przed rdza, ochronę podzespołów elektrycznych i tak dalej. Usługi te mogą być droższe ze względu na dodatkowa pracę i użyte produkty. Drugi rozmiar pojazdu, samochód kompaktowy, a większy pojazd. Większe pojazdy, takie jak ciężarówki, S U V Y lub pojazdy użytkowe, mogą być droższe w czyszczeniu ze względu na ilość wymaganej dodatkowej pracy. Trzecia lokalizacja geograficzna, różnice regionalne, koszty pracy i ceny usług mogą się znacznie różnić w zależności od obszaru geograficznego. Większe miasta lub droższe obszary mogą mieć wyższe stawki. Czwarte specjalne pakiety lub subskrypcje, zniżki lub subskrypcje. Niektóre usługi mogą oferować zniżki na regularne subskrypcje lub pakiety.
połączone z innymi usługami, takimi jak mycie zewnętrzne lub pełna konserwacja pojazdu. Piąty stan komory silnika, poziom zabrudzenia. Jeśli komora silnika jest mocno zabrudzona lub występują w niej szczególne problemy, może wymagać więcej pracy i wiązać się z dodatkowymi kosztami. Szóste D I Y versus profesjonalista, do it yourself versus do it yourself. Jeśli zdecydujesz się na samodzielne czyszczenie komory silnika, może to być tańsze pod względem produktów, ale będzie wymagało Twojego czasu i wysiłku. Wezwanie profesjonalistów może stanowić praktyczne rozwiązanie, ale wiąże się z kosztami. Siódma polityka cenowa dostawcy. Niestandardowe wyceny. Niektórzy dostawcy mogą oferować niestandardowe wyceny w oparciu o konkretne potrzeby. Uzyskaj kilka ofert, aby porównać ceny. Wskazane jest, aby poprosić o wycenę od różnych dostawców usług samochodowych w Twojej okolicy, aby uzyskać dokładne oszacowanie dla konkretnej sytuacji. Ceny mogą się różnić, ale spodziewaj się, że zapłacisz średnio od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu euro lub więcej za pełną usługę czyszczenia komory silnika. W zależności od czynników wymienionych powyżej. Często zadawane pytania. Jakich produktów należy używać do czyszczenia komory silnika? Zalecamy stosowanie wysokiej jakości środka do czyszczenia silnika, opracowanego specjalnie w celu usuwania brudu, smaru i pozostałości. Upewnij się, że środek czyszczący nie powoduje korozji i jest kompatybilny z komponentami silnika. Przydatne są również szczotki z miękkim i twardym włosiem, chłonne ściereczki i plastikowe torby do izolacji elementów elektrycznych. Czy należy odłaczyć akumulator przed czyszczeniem komory silnika? Tak, zdecydowanie zaleca się odłaczenie akumulatora przed rozpoczęciem czyszczenia komory silnika. Minimalizuje to ryzyko zwarcia i zapewnia bezpieczeństwo elektryczne podczas czyszczenia. Jak często należy czyścić komorę silnika samochodu? Częstotliwość czyszczenia zależy od warunków jazdy. Ogólnie zaleca się coroczne czyszczenie. Jednak w trudnych warunkach, takich jak częsta jazda po zakurzonych drogach, odpowiednie może być czyszczenie co sześć miesięcy. Czy mogę używać wody pod wysokim ciśnieniem do czyszczenia komory silnika? Nie zaleca się stosowania wody pod wysokim ciśnieniem, ponieważ może ona uszkodzić wrażliwe elementy elektryczne i elektroniczne. Zaleca się stosowanie umiarkowanego strumienia wody, upewnienie się, że strumień nie jest skierowany bezpośrednio na części elektryczne. Czy po czyszczeniu konieczne jest nałożenie produktu ochronnego? Tak, zastosowanie produktu ochronnego po czyszczeniu może pomóc zapobiec korozji i utrzymać komorę silnika w czystości. Należy wybrać produkt przeznaczony specjalnie do silników samochodowych i postępować zgodnie z instrukcjami producenta. Co powinienem zrobić, jeśli po czyszczeniu wystąpia problemy? Jeśli po czyszczeniu wystąpia problemy, takie jak nietypowe dźwięki, zapachy lub nieprawidłowe działanie, należy skonsultować się z profesjonalnym serwisem samochodowym. Mogą występować problemy, które wymagają dalszej oceny. Czy czyszczenie komory silnika ma wpływ na gwarancję pojazdu?
Ogólnie rzecz biorąc, czyszczenie komory silnika nie powinno mieć wpływu na gwarancję pojazdu, o ile jest przeprowadzane zgodnie z zaleceniami producenta i nie wiąże się z modyfikacją elementów mechanicznych. Jednak dla większej pewności zawsze zaleca się sprawdzenie szczegółów gwarancji pojazdu. Dokładne przestrzeganie tych kroków pozwala utrzymać komorę silnika w doskonałym stanie, przyczyniając się do długowieczności i ogólnej wydajności samochodu. Regularne czyszczenie jest niezbędna praktyka, która może mieć znaczący wpływ na niezawodność i wygląd pojazdu. Poświęć trochę czasu na konserwację tej kluczowej części samochodu i ciesz się bezpieczniejsza jazda oraz dłuższa żywotnością silnika.